Miałem przyjemność dotknąć Rogera Sławskiego, oczywiście nie fizycznie, ale bardziej materialnie. Otóż dla przypomnienia, myślę, że wszyscy Państwo kojarzycie browarię na Starym Rynku, kamienica 73-74. Ona jest na tyle charakterystyczna, ale co istotne, zaprojektowana przez Rogera Sławskiego. I pamiętam, jak podchodziłem pod ten projekt poprzez analizy, całą analizę historyczną, było to niesamowite zobowiązanie, pewien strach, ale z drugiej strony niesamowity szacunek, to, że można było popracować w tych wnętrzach, w tym charakterze dość, dość istotnym akurat w dorobku Rogera Sławskiego, także było to duże wyzwanie. Ja się bardzo cieszę, że do dzisiaj ten obiekt właściwie pełni swoją funkcję, jaką żeśmy założyli. Mało tego, mam nadzieję, że pod kątem dzisiaj, tak jak pan profesor Jaściak mówił, energetycznym, spełnia może już nie do końca te wymogi, ale jakość powietrza, jaka była wtedy zaprojektowana, na dzisiaj bardzo dobrze służy. Natomiast zastanawiamy się, jak poprawić oczywiście energetykę tego obiektu. Można powiedzieć, że sama forma, sama funkcja jest niezmienna, natomiast samo techniczne wyposażenie cały czas się zmienia i myślę, że tak jak dzisiaj było powiedziane na samym początku, dotknęliśmy roku 2050, natomiast za parę chwil będziemy mówili, podejrzewam, jeszcze dalej. Natomiast substancja zabytkowa jest istotna, ona jest niezmienna, ona cały czas daje, mało tego, według najnowszych wyliczeń tych ze świata, energia pierwotna dotykająca ostatecznej energii końcowej cały czas właściwie jest in plus w stosunku do tego, co budujemy dzisiaj.
Od samego początku, jeśli chodzi o budynki nowo wznoszone. W związku z powyższym myślę, że duch Rogera Sławskiego nie przeminia, on właściwie inspiruje, tak jak mnie zainspirował i tym bardziej ta statuetka jest dla mnie ważna, gdyż dotyka już w pewien sposób swojej historii, ale mówi też o tym, że ta historia cały czas jest aktualna i myślę, że warto dbać o zabytki, a tym samym wyznaczać trendy, jeśli chodzi o ochronę dziedzictwa. Dziękuję bardzo.